Czemu jest otwarte? No bo słuchajcie, tak dawno już nie było hitów kitów, musiałem sprawdzić, czy myśmy tego już nie mieli. Nie mieliśmy. Mieliśmy oczywiście z CD4017 oraz z NE555, więc jak są te dwa układy, wiadomo, efekty świetlne migające będą. Będziemy mieć cały czas tą częstotliwość i tutaj będzie nam się po kolei te diody będą się nam zapalać. Pierwsza, później ona zgaśnie, druga i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Pamiętajcie, macie ochotę postawić mi kawę, linki w opisie. Dziękuję bardzo jeszcze raz, Ireneusz i Sebastian. Po kawce. Ja już kawkę dzisiaj wypiłem, więc 12 V 6 A troszkę za dużo. VZ 3 V. Zacznijmy od tych 6 V prąd, no 0,5 ampera to nasz nadto będzie. <laughs> Ciężko to będzie oszukać. Dobra, raz się udało pod rząd. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery. O.